Chcieliście wydymać Freda, Fred wydyma was. Spełnię, no, zrobię wszystko, by spełnić oczekiwania ludu cesarskiego.
Kudemon.
Kudemon!
Kudemon!
Natomiast my postawiliśmy z Jackiem Rumniakiem tutaj na bardzo mocny trening i ja naprawdę jestem w dobrej formie.
Tylko bardziej chodzi o to, że ludzie liczą na twoje zwycięstwo i nie chcą po prostu, żeby tak się to skończyło.
Tak, ja wiem, ja też liczę na moje zwycięstwo, moi drodzy, naprawdę.
No dobra,
To on nie ma żadnej możliwości na zwycięstwo, nie ma.
Pewne, że prawdę mówi?
No słuchajcie, jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Cieszę się, że w końcu będę miał po prostu możliwość go dopaść, no po prostu.
Można wyczuć przeciwnika już w tych pierwszych 3 sekundach gdzieś tam walki, no bo zanim ochroniarze do was doskoczyli, to gdzieś tam już te ruchy zostały wykonane.
No przede wszystkim jest malutki, nie? Bo on chyba chodzi w butach na koturnach albo na obcasie, nie wiem. Bo on w rzeczywistości jest jeszcze niższy.
No.
No i to mi tak utkwiło w pamięci.
Ale co widziałeś w jego oczach przez ten krótki moment?
Ja nie patrzyłem, bo on miał oczy odwrócone, ja widziałem tylko ten tył głowy. Bo on spierdalał. No. Nie wiem, ja się naprawdę takim szambem nie zajmuję. Ja tylko chcę go, wiesz, w sobotę zbombardować. Mnie naprawdę jakiś szambo nie interesuje.
A jak już zrealizujesz ten plan, jakie masz dalsze plany na dalsze walki, na dalsze działania?
Nie wiem, po walce jadę się wyspać do domu.
Wystarczająco, niech wszystkie emocje zostawimy na jutro.
Panie i panowie, zostawmy rzeczywiście coś na jutro, już jutro jedna z najważniejszych walk, być może najważniejsza w historii polskich freak fightów.
Bo ja nie rozumiem, kto go chciał wydymać. Że oni chcieli mu zrobić walkę. Kto go chciał wydymać? No to to, że ktoś mu chce zrobić walkę, to znaczy, że chce go wydymać? Ja nie rozumiem, kurwa, tego.
Natomiast Marcinie, na twoim koncie są zwycięstwa, są i porażki. Jestem ciekawy, jak ty byś zareagował i co byś powiedział w momencie, jeżeli przegrałbyś z Jackiem Murańskim, który jest dla ciebie aż tak wielkim nemezis.
Nie przegram tej walki, obiecuję wam.
Czy 9 marca idziesz po to, żeby znokautować kolejnego łysego?
Tak, tylko że tym razem garbatego.
Okej.
Kontraktował 4 rundy. Byłem tak zawiedziony, dlatego krzyczałem mu, żeby wstawała świnia. No ale no z gówna bata nie ukręcisz, no.
Już, cesarzu?
Tak, to wszystko.
Okej. Rozumiem, że cesarz ma kilka słów dla swojego wiernego ludu.
Legion! Odmaszerować!
I got broads in Atlanta, just to lean the family.